Na potrzeby filmu przygotowane zostało stanowisko montażowe wyposażone w demonstracyjny słupek E Q, do którego montowane są poszczególne opcje wyposażenia, ściana z akcesoriami prezentującymi wyposażenie komplementarne dla poszczególnych opcji, domofon dla opcji drugiej, piątej, szóstej, siódmej, wyświetlacz do wideo domofonu Lilen dla opcji trzeciej, wyświetlacz do wideo domofonu Urmet dla opcji czwartej, ósmej, dziewiątej, dziesiątej. Przed przystąpieniem do instalacji zapoznaj się z instrukcją montażu opcji słupków E Q dostępnej na stronie info kropka konsport kropka com oraz instrukcją dla poszczególnych opcji słupka E Q dostarczonych wraz ze słupkiem. Opcja siódma. W zestawie znajdują się dwa zasilacze, zestaw słuchawkowy Urmet, instrukcja podłączenia, trzy breloki zbliżeniowe. Słupek E Q dostarczany jest do klienta z fabrycznie zamontowanym wyposażeniem. Kable zasilające muszą zostać doprowadzone w miejsce montażu słupka, zanim słupek zostanie zamontowany. Rodzaj przewodu oraz jego parametry zostały szczegółowo opisane w instrukcji podłączenia słupka E Q. Przebieg instalacji. Kable muszą być przepuszczone przez słupek w miejscu przewidzianym dla okablowania i doprowadzone na odpowiednią wysokość w miejscu, w którym znajduje się wyposażenie słupka. Doprowadź kabel zasilający do opcji numer siedem i podłącz do odpowiedniego gniazda. Jeśli furtka jest wyposażona w elektrozaczep, w tym momencie należy podłączyć kabel zasilający elektrozamek do odpowiedniego gniazda w opcji siódmej. Po prawidłowym montażu wykonaj próbne połączenie, naciskając przycisk dzwonka na panelu słupka E Q w opcji siódmej. Naciśnięty przycisk wywoła charakterystyczny dźwięk w domofonie. Jeśli elektrozaczep został prawidłowo podłączony do opcji numer siedem słupka E Q, zbliżenie breloka pozwala na otwarcie furtki. Programowanie breloków zbliżeniowych odbywa się na podstawie instrukcji dołączonej do opcji numer siedem słupka E Q.